Zespół Summer i Łobuzy wystąpili przed rydzyńską publicznością na sobotnich wiankach. Organizatorzy oprócz dobrej muzyki zapewnili moc atrakcji dla najmłodszych.
Mamy mnóstwo atrakcji związanych z bańkami mydlanymi dla dzieci, z zamkami dmuchanymi, stoiska gastronomiczne.
Za panią napis Rydzyna jest z czymś związany ten napis?
Tak, mamy taki pomysł i zachęcamy wszystkich mieszkańców i nie tylko do fotorelacji i udostępniania w mediach społecznościowych #Rydzyna, a potem postaramy się wszystko spozycjonować i wyświetlimy osoby, które dzisiaj wzięły udział w tym przedsięwzięciu.
Jako pierwsza na scenie wystąpiła wokalistka zespołu Summer, która pobudziła rydzyńską publiczność swoimi najnowszymi hitami.
Dla mnie i dla ciebie lato zaczaruje nas. Lato, poczuj się jak w niebie. Lato, to nasz summertime.
Rydzyńska publiczność jest the best, jesteście kochani, wspaniali ludzie ze świetną energią, bardzo przyjemnie. Wyjście na scenę dla was była przyjemnością.
Moi drodzy, rączki do góry! Zróbcie hałas!
Ostatnio nagrywała pani teledysk, prawda?
Tak, nagrywaliśmy w Kielcach teledysk do piosenki Miód na serce, duetu z zespołem Two Boys.
Nie wiem, jak i skąd, kto popełnił błąd, stąd dla uczuć zwiędłych liść. Wina pcha w prąd, w samotności noc, ścieżką wiernie muszę iść.
Czekamy za łobuzami.
Dokładnie.
Tylko po to tu przyjechałyśmy.
Dla łobuzów, tak?
Tak, dla łobuzów wielka fanka.
Jest dużo atrakcji tutaj? Dla dzieci, dla was?
Myślę, że tak. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Dla dzieci na pewno jest dużo atrakcji, dla starszych może tak mniej.
Zostanie się do samego końca, do tych wianków tytułowych?
Oczywiście, że tak, nie ma innej opcji.
Tuż przed godziną 20 na scenie pojawili się chłopaki z zespołu Łobuzy, gdzie zaśpiewali swoje największe hity, takie jak Ona czuje we mnie pieniądz czy Zbuntowany anioł. Podczas koncertu Łobuzy sprawili nie lada niespodziankę swoim fanom, dzięki konkursom, a także rozdając smycze.
Jaka była rydzyńska publiczność?
Fantastyczna, wyśmienita, wybaczyła nam drobne błędy techniczne na początku i koncert udał się świetnie, bawiliśmy się super.
Na środek dawajcie! Jeszcze 15 sekund! Lecimy 12! Wszyscy 10, 9, 8, 7, 6, 5!
Po koncertach cała impreza przeniosła się do pobliskiego drewnianego domku, gdzie kontynuowano zabawę z zespołem Emaro.